Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie w piątek 21 marca. Moi kochani, dzisiaj usłyszymy w Ewangelii bardzo klarowny przekaz o tym, czego Bóg oczekuje od swojego ludu, czego Bóg oczekuje od Kościoła, ode mnie i od ciebie. No właśnie, Bóg jest uczciwy w tej relacji z ludzkością i mówi prosto z mostu, że pragnie pewnych rzeczywistości, że wchodzi w przymierze z ludzkością, wchodzi w relacje z Kościołem, daje swoje dary i oczekuje pewnych rzeczy. To jest niesamowicie pięknie postawiona sytuacja. Klarownie i uczciwie. I taki jest Bóg. I moi drodzy, dzisiaj Jezus opowiada w Ewangelii właśnie o tych oczekiwaniach, by pokazać, że jesteśmy też do czegoś zobowiązani wobec Boga. Nie tylko, żeby brać, brać, brać i korzystać z łask, ale że my też coś od siebie musimy dać. Tak jest, moi kochani. Ewangelia, którą dzisiaj Kościół nam daje na pokarm, jest z 21 rozdziału Mateusza, wersety od 33 do 46. No i Jezus opowiada tę historię, oczywiście 2000 lat temu, do Żydów, którzy na tamten moment byli narodem wybranym, byli tą społecznością, którą Bóg wybrał przez Abrahama, przez patriarchów, który błogosławił, którą prowadził. Wyjątkowa społeczność. Ale ta wyjątkowość zakończyła się właśnie z chwilą przyjścia Jezusa. Jezus przyszedł i podsumował praktycznie te 2000 lat, jak Bóg prowadził Izraelitów, prowadził Żydów. I otworzył nowy rozdział. Jezus otworzył szerszą rzeczywistość, jak gdyby nową społeczność, nową rodzinę, która się rodzi przez Niego samego. Społeczność ludzi zbawionych, Kościoła. Ale już mówię, jaka jest ta Ewangelia i jakie jest to podsumowanie Pana Jezusa i jakie są oczekiwania Boga wobec tych, których Bóg wybiera, którzy Jego wybierają. Moi drodzy, Jezus, kierując się z tą opowieścią do Żydów, opowiedział następującą przypowieść. Pewien gospodarz wybudował winnicę i o wszystko zadbał. Przepiękna, ogromna winnica, ogrodził ją murem, zrobił tłocznie, wszystko zasadził, wieżę wybudował w środku, no wszystko było perfekcyjne i zaprosił pewnych ludzi, zaprosił robotników, aby pracowali w tej winnicy. No przyszli na gotowe i zaczęli tam po prostu korzystać z tej winnicy, pracować, cieszyć się tą pracą, życiem. Lecz po jakimś czasie, w sposób naturalny, ten gospodarz, ten właściciel przysyła swoje sługi, by odebrali owoc jemu należny. Patrz, Bóg daje pewną rzeczywistość narodowi wybranemu, ale oczekuje owoców. Więc posyła sługi, lecz ci robotnicy wyganiają te sługi. Posyła za drugim razem kolejnych ludzi, ci obijają, zabijają te sługi i owocu nie przekazują właścicielowi. Za trzecim razem pomyślał sobie właściciel, dobrze, to syna swojego poślę do winnicy, oni uszanują mojego syna. I posłał syna swojego. A pracownicy tej winnicy, widząc, że to jest syn, pomyśleli, to musimy się go pozbyć raz na zawsze, to wszystko będzie nasze. Kiedy zabijemy dziedzica, to dziedzictwo będzie nasze. I co zrobili? Podnieśli rękę na syna właściciela i go zabili. I wtedy Jezus podsumowuje tą przykrą historię, mówiąc, że to jest o narodzie izraelskim, który miał wszystko, który miał Boże prowadzenie i błogosławieństwo, ale nie wydawał owocu, nie wydawał owocu, nie dawał odpowiedzi Bogu na te wszystkie łaski. Bóg wysyłał proroków, a oni wyganiali, zabijali proroków. A później posłał swojego syna i też z nim tak samo uczynili. I Jezus mówi, dobrze, to dziedzictwo, ta winnica będzie przekazana innemu narodowi, będzie przekazana innej społeczności, która wyda owoc, która będzie współpracowała z właścicielem. I to jest właśnie obraz dzisiejszej Ewangelii, w której Jezus pokazuje, że Bóg daje nam ten świat, Bóg daje nam błogosławieństwo, Bóg daje nam zdrowie, ciało, ręce, nogi, pewne środki, przestrzeń, czas, do rozwoju, do życia, ale oczekuje owocu. I faktycznie 2000 lat temu, jeżeli była taka sytuacja, że ten naród nie wydał oczekiwanego owocu dla Boga, Jezus mówi: dobrze, to dziedzictwo będzie przekazane innym ludziom, którzy będą wydawali owoc Bogu, właścicielowi we właściwym czasie. No i został założony Kościół. Kościół Jezusa Chrystusa. Kościół jako społeczność ludzi zbawionych, którzy podążają za Synem Bożym. I teraz, moi kochani, zobacz, ty i ja i miliony innych ludzi jesteśmy w tej rodzinie. Jesteśmy w gronie tych chrześcijan. Więc mamy drugą szansę. Ludzkość ma drugą szansę. Wtedy naród wybrany nie wydał owocu. A teraz my jesteśmy w tej winnicy i co się dzieje? To samo. Bóg oczekuje, że będziemy przynosili owoc. Tak więc to nie jest tak, że sobie żyjesz i myślisz o sobie, ewentualnie o swojej rodzinie. Nie, musisz pomyśleć, jak twoje życie, czy twoje życie jest owocne dla Boga. Jakie owoce ty mu przynosisz? No pomyśl, moi kochani, bo to jest bardzo istotne. Bóg o to nas pyta, Bóg tego oczekuje, że twoje życie ma być owocne dla Niego. Masz przynosić owoc Panu Bogu. Nie tylko brać błogosławieństwa i sobie żyć jako dobry człowiek, ale przynosić owoc tego, że jesteś na tym świecie, że masz właśnie ręce, nogi, czas i pieniądze. Jaki owoc przynosisz Bogu? Jakiego owocu Bóg oczekuje od ciebie? Ponieważ od każdego człowieka Bóg oczekuje czegoś innego. Jesteśmy inaczej obdarowani, inaczej stworzeni, mamy inne dary, inne charyzmaty, inne zadania. Każdy będzie przynosił trochę inny owoc i w innej mierze. Czego oczekuje Bóg od ciebie? To już musisz zapytać swojego sumienia i skierować to pytanie do Ducha Świętego na modlitwie. Jest wiadome, że Bóg pragnie. Jesteśmy teraz w winnicy pańskiej, moi drodzy. Kiedy modliłem się dzisiaj rano, dostałem takie światło, że nasza owocność jest związana z trzema rzeczywistościami. Czyli twoje życie ma przynosić owoc przez ciało, że masz ręce, nogi, zdrowie, jak ty ciałem służysz Bogu. Po drugie, czasem, Mamy czas. Jak go zagospodarujemy? Czy 100% wpakujemy w robotę, w gromadzenie środków materialnych, do życia doczesnego, czy może w pasję jakąś, czy w komórkę, czy w rodzinę? Jak dysponujesz czasem? Czy masz czas na wykonywanie dzieł Boga? Czego oczekuje od Ciebie Pan? Jakiej służby, jakiej pomocy, jakiej miłości do bliźnich? I czy masz na to czas? Tak więc ciałem służymy Bogu i nasze ciało ma wydać owoc dla Niego. Nasz czas ma przynieść też owoc dla Pana i pieniądze, dobra materialne, Twoje znajomości, kontakty, środki materialne. Czy Ty nimi służysz? Czy się dzielisz? Czy tak jak przez wiele wieków było, chrześcijanie oddawali dziesięcinę dla Pana, czyli dziesiątą część zarobków oddawali na dzieła miłosierdzia bądź pomoc potrzebującym. Jak gdyby dziesiąta część Twojego majątku należy do Pana, On nią rozporządza, no i wtedy to nie jest Twoje. Twoje jest 9 dziesiątych, a 1/10 jest Boga, więc jak gdyby to nie są Twoje pieniądze. I wtedy albo Ty nimi dysponujesz, albo wspólnota. I na osobistej modlitwie dzisiaj to zobaczyłem i Tobie to proponuję. Oczywiście to nie jest jakaś nauka obowiązująca, jakieś objawienie dla całego Kościoła, tylko taka sugestia dla naszej wspólnoty na prostych słowach, bo ja wierzę, że to dzieło, głoszenie Ewangelii tu przez internet na prostych słowach jest inspirowane przez Boga. Ja Mu ufam i pewne wskazówki, które dostaję na modlitwie, przekazuję tutaj na tych filmikach, wierząc, że Bóg się nimi posłuży, że kogoś natchnie, że ktoś za tym pójdzie, bo to będzie akurat dla niego droga. Dlatego wypowiadam to, moi kochani. Tak więc mamy przynosić owoc Panu Bogu. I proponuję trzy płaszczyzny. Ciało, czas, pieniądze. Pomyśl, ty sam już, w jakiej formie, w jakiej mierze, jak te trzy rzeczywistości mogą ci pomóc, by przynosić owoc Bogu. Bo naprawdę Bóg oczekuje. Tak jak w tej przypowieści posyłał swoje sługi, by odebrali owoc, ale niestety mu tych owoców wtedy pracownicy winnicy nie przekazywali i skończyło się. Odebrał Bóg to dziedzictwo im, przekazał innym ludziom.
Oby nam Bóg nie odebrał dziedzictwa. Bądźmy pracownikami, którzy uczciwie cieszą się pracą, korzystają z tych owoców, ale też dzielą się pewną częścią z właścicielem. Przecież to jest normalne. Niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi na wspaniały piątek. Jeżeli ktoś ma takie Boże prowadzenie, aby się umacniać jeszcze nabożeństwami wielkopostnymi, życzę przepięknych rozważań Drogi Krzyżowej. My w Łodzi tutaj się cieszymy z pięknej inicjatywy, ponieważ o godzinie 19 na takim wzniesieniu, które się nazywa Rudzka Góra, będzie biskup Piotr Kleszcz dziś właśnie wieczorem o 19 prowadził to nabożeństwo ze wszystkimi chrześcijanami, którzy przyjdą, aby się pomodlić tymi rozważaniami 14 stacji. Tak więc ktoś ze Łodzi i okolic, serdecznie zapraszam na Rudzką Górę. Dzisiaj o 19 będziemy wchodzili na szczyt i rozważali zbawczą mękę naszego Pana. Niech Bóg nam wszystkim błogosławi, gdziekolwiek jesteśmy. I teraz też dziękuję za wsparcie projektu ewangelizacyjnego, jakim będzie za tydzień koncert Jednego Ciała, ponieważ wiele osób faktycznie weszło w to natchnienie o jałmużnie wielkopostnej i zasponsorowało kilka biletów dla tych, którzy powinni tam pójść, a nie mają pieniędzy, żeby na ten koncert się wybrać. Dziękuję za współpracę. Niech Pan nas wszystkich błogosławi i daje dobre natchnienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.